Teorii będę to wytłumaczył w filmiku, czemu tak robię i tak dalej, jednakże postanowiłem, że robię jeszcze do tego wstęp, ponieważ z jednej strony wyszedłem na hipokrytę, z drugiej strony jeszcze na oszusta po części, tak ktoś może odebrać. I nie wiem, czy jeszcze jakaś jest inna strona. Po pierwsze, czemu wyszedłem na hipokrytę? Ponieważ uznałem, że granie w tą grę i cięcie tego materiału jest psuciem całego efektu przechodzenia e, ze mną gry. E, ale w momencie, w którym teraz jestem w grze, czyli w sumie dwa odcinki od tego, którego teraz będziecie oglądać, e, doszedłem do wniosku, że oglądanie trzydzieści minut, jak jestem w tym samym miejscu przez na przykład parę odcinków, nie ma sensu. Więc zacznę ciąć materiały, a żeby po prostu pokazać, jak progresuje gierkę, a nie, żeby pokazywać, jak po prostu skaczę cały czas te same e, miejsca. Druga sprawa, to to, z czym jestem oszustem, to mianowicie będę troszeczkę manipulował save'em gry. Odkryłem, że są pliki w grze, które można skopiować i podmieniać w momencie, kiedy się tam gdzieś dalej spadnie. A jest to i, em, niby oszustwo, ponieważ e, cały sens gry jest taki, że jeżeli spadniesz, musisz to odrobić. Jednakże uznałem, że równie dobrze mógłbym robić tak, że w momencie, kiedy spadnę, tnę materiał, odrabiam to i dopiero z tamtego miejsca wracamy. Więc zamiast tak robić, mam po prostu save'a i w momencie, kiedy spadnę gdzieś da jakoś dalej, że to nie będzie na przykład jeden, dwa skoki, a to po prostu będziemy sobie to e, powtarzać przez wczytanie save'u, zamiast przez odrabianie i cięcie materiału. Będę po prostu usuwał te momenty, kiedy wczytuję save i będziemy nagle, nagle w tym samym miejscu, gdzie mniej więcej spadliśmy. Przez to będziemy widzieć, jak cały czas progresuje, a nie tylko jak cały czas spadam, wracam do tego miejsca, gdzie byłem, spadam, wracam do miejsca, gdzie byłem i tracimy przez to na przykład dwadzieścia minut życia, bo oglądamy coś, gdzie nic nie progresuje. Będę to jeszcze raz tłumaczył w filmie najprawdopodobniej, ale wolałem to teraz wyjaśnić, żeby po prostu nie było w komentarzach od razu atakowania i tak dalej. A, bo w filmie to będę gdzieś dalej tłumaczył, że właśnie tak, dlatego to robię. Więc e, mam nadzieję, że to jakoś nie odbije się na wrażeniu na temat gierki i że dojrzycie ze mną do końca, dojrzycie, dojdziecie ze mną do końca całej przygody i odkryjemy, czy na samej górze jest jakaś tam potwierdzona legenda. Zapraszam. Pomimo tego, że na końcu ostatniego odcinka miałem sobie taką myśl, że okej, zrobię sobie przerwę, mam nagrać chyba cztery czy tam pięć filmów, mogę zrobić sobie odpoczynek, a powiedzmy poczekać te dwa dni, zebrać siły i do tego wrócić, nie potrafię. Po prostu fakt tego, że widzę tą grę na Steamie i że nie mogę przejść, mnie po prostu boli. I tak, odrobiłem właśnie na te dwa kikuty, jednakże jest coś, co powoduje, że nie jestem po prostu, znaczy, że nie wariuję i nie chcę porzucić tej gry, ponieważ było już taki moment, gdzie chciałem powiedzieć, okej, nagrywam odcinek ten, po czym na końcu tego odcinka dogram, że nie mogę tej gry przejść i kończę ją. Jest coś, co mnie uratowało. W plikach gry są pliki zapisu. Można się nimi bawić. Mam skopiowany plik, który stał mnie w tym miejscu dosłownie. Więc jeżeli spadnę, mogę sobie zrobić cięcie i wrócić do tego momentu. Wiem, że jest to oszustwo, ponieważ to zabija cały fun z gry, e, że nie mogę spaść i nic mi się nie stanie. Jednakże będę obiecywał, że jeżeli bym spadł tutaj lekko e, w dół, to po prostu e, no nie będę od razu wczytywał gierki, jak to próbuję to odbić, jeżeli na przykład spadnę, nie wiem, tam gdzieś do Bargain daleko, to wtedy na przykład będę wczytywał, żeby nie było, że jak będę cały czas czytał sobie save'a i nie mogę, powiedzmy, stracić progresu. E, druga rzecz, albo nawet w sumie trzecia, to jest coś, za co muszę was przeprosić, ponieważ w momencie, kiedy odrabiałem właśnie to miejsce, kiedy jeszcze nie miałem tego save'u, odkryłem ukryty pokój w jednym miejscu, w którym był imp, e, demonik, szatanik taki mały, który powiedział, że e, nie jest moim przeznaczeniem, aby osiągnąć szczyt tej, e, tej całej gierki, żeby dojść na samą górę, że możliwe, że legenda jest kłamstwem i to, że e, jeżeli nawet to, ta legenda nie jest kłamstwem, to ten Smoking Hot Babe i tak nie spojrzy na kogoś takiego jak ja. Więc uparłem się, żeby udowodnić temu małemu impowi, że się myli. Więc tak, od tego momentu możemy sobie cały czas wczytywać zapis tej gierki, czyli to jest, powiedzmy, taka karta przepustowa. Ja pierdzielę. Karta przepustowa, która powoduje, że nie będę chciał się poddać, nie porzucę tej gierki. Teraz patrzcie. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem. Miałem ogólnie zamiar, że jeżeli nie zrobię żadnego progresu, to będę po prostu nagrywał odcinek od nowa. Jednakże ten cały wstęp, przyznam się szczerze, zrobiłem z trzy razy już. E, I teraz powód, dla którego to wszystko robię. Czemu sobie wte-, wczytuję tą gierkę. Przez półtorej godziny, półtorej godziny, czyli trzy odcinki, które nie weszły, bo jeżeli dobrze mi się wydaje, to powinien być odcinek ósmy. A, zamiast ten, który jest, albo nawet dziewiąty. A byłem chyba przez dziewięćdziesiąt procent czasu w Bergen, a, miasteczku. Nie zrobiłem żadnego wtedy progresu. Dlatego postanowiłem, że po prostu tych odcinków nie będzie. I miałem zamiar, że wrócę tutaj, znowu z tego miejsca zaczniemy, zobaczymy, jak to nam pójdzie i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy odkryłem, że mogę się bawić z save'ami gry, nawet nie wiecie, jak bardzo mi to, serio, ułożyło łeb i uspokoiło mnie, że jeżeli nawet coś takiego się stanie i to jest coś schrzanie, to niekoniecznie muszę to robić. Czy ja w ogóle pokazywałem w tym nagraniu? Mogę tam wrócić? Nie wiem, czy w tym nagraniu pokazywałem impa, czy to było w poprzednim, które, gdzie wam to tłumaczyłem, ale na wypadek, jeżeli wam tego nie pokazywałem. Jeżeli pokazałem, to znaczy to utnę. Mam tutaj szatanka, impa, on do nas po prostu gada, że... Ee, e, no, znaczy on mówi wszystko tak, żeby nas zdołować. Powiedzmy, on ma sporo kwestii, które można nam powiedzieć, ale wszystkie kończą się na tym, żeby nas po prostu e, zdołować, więc wracajmy na szczyt. Wiecie, co jest problematycznego w tym e, zapisie?
Że wydaje mi się, jakbym się mniej starał, jeżeli chodzi o skoki. To jest na przykład genialny przykład tego, że nie skup... wiedziałem, że muszę skoczyć o wiele dalej i że więcej siły potrzebuję. Ale z racji tego, że się zrelaksowałem, to tak bardzo to nie kliknąłem. Znaczy nie skupiłem się na tym, żeby dobrze siłę wymierzyć, ponieważ wiem, że jeżeli spadnę, to zawsze mam jakby save'a. Coś tutaj chcę sprawdzić. Czy ja mogę skoczyć w to? Huh. Miałem nadzieję, że coś tu może być, ale czy to... To w ogóle się opłaca? To jest chyba na zasadzie, że um, skaczemy z tamtego pięterka niższego na ten kwadracik obok i wtedy możemy tutaj wskoczyć w to i po prostu stąd od razu skakać na ten drugi kikut zamiast z, kiku, z kikuta na kikut. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to o to chodzi. Ogólnie też mam achievement zrobiony, e, który zrobiłem chyba po jakimś drugim odcinku. Tak mi się przynajmniej wydaje. W sensie drugim odcinku z pełnej wersji. E, że niby przybyłem, przeszedłem przez ścianę, która jest niby nawiązaniem do Dark Soulsów. Jakkolwiek to brzmi, takie coś zrobiłem. Więc... O, nie wiem, gdzie to było. Jeżeli dobrze mi się wydaje, to może być to gdzieś w okolicach kuchni. Tam gdzie była cała kuchnia. Ale ja osobiście tam nic nie widziałem. Więc też nie wiem, gdzie ten achievement się odpalił. A z jakiegoś powodu gra um, odczytuje zrobienie achievementa dopiero po wyłączeniu gry. Więc nie jestem w stanie wam nawet powiedzieć, o który element gry chodziło. Więc jeżeli wy to widzieliście, to znaczy, że widzieliście. Jeżeli nie, to znaczy, że nikt tego z nas nie zobaczy. Ogólnie jestem ciekaw, kiedy ja ostatnio skoczyłem z tego miejsca na kikut. Na pewno nie teraz, powiem wam tyle, na pewno nie teraz. Z kikuta na kitu, kikut git, ale stamtąd na, na to, no nie, o Jezus Maria. Spróbujmy zrobić coś takiego. Bo wydaje mi się, że jednak ten merchant może być prawdziwy, wiecie o tym? Czemu tak uważam? Ponieważ e, właśnie gdzie jak szukałem tych plików z save'em, e, to jest tam coś takiego jak Merchant Progress, coś w tym stylu. Więc może coś się z nim dzieje i serio ten koń gdzieś jest do zdobycia, tylko cholera wie gdzie. A, dlatego nam tutaj każą w to miejsce skakać. Teraz wydaje mi się, że można tam wskoczyć na ten, na tą um, studnię, ale wie co? Zapiszę tutaj grę. Dla pewności. Zrobię z tego save'a. Przed wznowieniem gierki spróbuję zrobić na drugi kikut i dopiero do was wrócę, ponieważ chcę mieć tego, tego ptaka zrobionego, że może się opłaci to, że tego ptaka robię, ok? Więc zaraz się widzimy. Szczerze mówiąc, odpuściłem tego ptaka. Nie chcę mi się sprawdzić, czy on, je, czy on jest. Jest! Czyli wiecie, co jest najlepsze? Co jest jeszcze śmieszniejsze w sumie w te, przez to? Plik z ptakiem jest osobnym save'em niż sam save.
Czyli można robić save'a, cofnąć się, zrobić gdzieś ptaka, znowu się cofnąć i tak dalej. A ja bym tak sobie tutaj robił save'a. Nie, no to już byłoby chyba takie zbyt, zbyt chamskie moim zdaniem. Zbyt chamskie. Jeżeli potem gdzieś tam dalej dojdę, to mogę wrócić do save'a, ale jeżeli bym teraz miał zrobić tutaj save'a, to takie nie. Okej. Teraz gdzie? Stąd chyba jeszcze ani razu nie... Holy Jesus, tam jest jakiś dziadek. No do niego mam skoczyć. Hmm. Fellow jumper, how unusual. I salute you for coming this far, but I'm afraid this is the, the end of the road for us. Mam dwa rozwiązania. Skoczyć w prawo, odbić się od ściany i ewentualnie e, wtedy mi skakuje na ten kikut. Ewentualnie zejść znowu na dół i od razu skoczyć na tamtą platformę. Hmm. Wiem jedno, muszę się załatwić, więc zaraz. Okej, wróciliśmy teraz tak. E, zaczniemy. Nie, no to nie ma opcji. Nie, nie ma opcji, że to było tak, czyli... Okej, okay, trzeba było spaść tutaj w takim razie. Holy shit, holy, holy moly. Jeszcze teraz tak skoczyłem, okej. Okej, okej. Spoko, ja jestem już mistrzem kiku. Może jednak nie jestem mistrzem kikutów, poza tym to źle brzmi, mistrz kikutów. Więc może takiego sobie przydomku nie będę dawał, jednak zostanę może przy cwaniaku. To też niekoniecznie jest jakoś e, w większości wypadków pozytywny wydźwięk jako cwaniak, e, bo ludzie tak odczytują, e, ale chyba lepsze to niż mistrz kikutów, szczerze mówiąc. O. Próbuję. Stąd jeszcze możemy spróbować e, wejść do góry. Jakbym spadł niżej, to wtedy bym się już poddał, szczerze mówiąc. Bo wtedy bym już stracił swoje, swój stoicki spokój, tak to się chyba nazywało. I byłoby z nami po prostu źle. A tak chociaż mogę być jakiś progres stąd. O! Nie, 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 nie. Wczytujemy gierkę, halo! Alt F cztery! Powiem tak, wczytuję gierkę po raz drugi, ponieważ od razu po wczytaniu wtedy spadłem, więc to musi być ten skok, prawda? Okej, jest ten skok, czyli teraz musi być odbicie się. Hmm. I mean, stąd jeszcze idzie to odbić. To nie były aż tak jakieś duże straty. Tym bardziej, że stąd jest ten łatwy skok, a teraz tu zgaduję, że muszę skoczyć na to piętro? Teraz stąd na kikuta.
Stąd na tego kikuta? Holy Jesus. No przecież to jest kpina z tą grą. Przecież to jest kpina! No skoczyłem na kikut z prawej strony. To zasługuje na brawa. Przecie. Sam se poklaszczę, bo no tego nie osiągnąłem i wiecie, co mnie ogólnie... Fuck! Interesu... Fuck! Interesuje? Chemia mnie interesuje. Nie, nie, nie. Eee, jak jestem na tych wyższych... E... Fuck! Jak jestem na tych wyższych klockach, na tych wyższych półkach, to tam nie wiem, czy nie jestem w stanie skoczyć z lewego klocka na ten najwyższy. Tak szczerze mówiąc. I zaraz to przetestuję. No więc skoro i tak mam te save'y, to czemu miałbym nie ryzykować czegoś, prawda? Że chodzi mi o z tamtego klocka, na który próbowałem skoczyć, żeby skoczyć od razu na, sam, na samej górze. Uff. Bo wydaje mi się, że to jest możliwe. Holy Jesus. Holy Jesus. O! Uuu, ale żaby, żabochłop. Cyk. Pyk. Cyk. Patrzcie, tutaj bunny hopujemy po prostu wszystko. O, ta no. O, o, o! O! Ale ty! Wiesz, co się kiedyś tylko boję? Że kiedyś przy resecie statystyk ee, po prostu cisnę, znaczy przy resecie save'a cisnę sobie zły przycisk i skopiuję dwa złe pliki. Eee, Okej, teraz do góry skoczmy. To musi być full w prawo, tak? Mogę zapytać... Nowa, nowa kraina! Przesuwa mnie pod względem wiatru, jak wieje! Nie, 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 nope, nope! Nope, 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 nope! Jaja sobie robicie? Przesuwanie mnie pod względem tego, jak wiatr wieje w grze. Okej, wybaczcie mi. Tutaj przez przypadek kliknąłem Alt F cztery. Nie chciałem tego resetować. Może, musicie mi to uwierzyć na słowo, że tego nie chciałem. What? Ja nawet... Ja, ja nawet, ja, ja nawet, ja, ja nawet tam nie doskoczyłem, bo tak wiało. Czy to będzie miało jeszcze wpływ na to, jak skaczę? Are you serious?
Wpływ na to, jak skaczę. To będzie chyba najbardziej pocięty odcinek ze wszystkich moich materiałów ever. Zresztą nie, może nie, nie we wszystkich, ale... No, będzie z tym problem. Okej, czyli muszę skoczyć. Wow, wow, wow. Tu. Chyba wiem, co muszę zrobić. Chyba wiem, co muszę zrobić. Jeżeli będzie wiatr wiał w lewo, muszę podskoczyć, wtedy mi to zrzuci w lewo. Patrzcie. Pyk. Teraz też w sumie to mogę zrobić, chociaż nie wyszło. Bo zgaduję, że muszę w tu, pójść w tą lewą stronę. Zgaduję. Albo tam w prawo to, totalnie. Nawet to prawo totalnie mi lepiej brzmi, szczerze mówiąc, niż to, co jest tutaj. Okej. Stormwall Pass. Hej! Mogę tylko skakać, bo od razu w puch wpadam. Ho, ho! Jaja se robicie. Od razu w puch wpadam. Holy ba. Czekam. Nie, nie! Zapomniałem, że nie mogę trzymać tej... Okej, przynajmniej tak mogę teraz przetestować. Można tak skoczyć, okej. Zapomniałem, że ja nie mogę trzymać po prostu skoku i przecież podskoczyć. Ogólnie tak też się zastanawiałem. Do osób, które będą uważały, że... Um, znaczy będą zdenerwowane, że z jakiegoś powodu niby oszukuję czy coś w tym stylu, bo po części to jest oszustwo, jednakże równie dobrze mógłbym ciąć materiał i po nie pokazywać wam tego, jak odrabiam dany, dany etap. Po prostu wiecie, na przykład jestem tutaj i teraz po prostu robię sobie zapis z tego miejsca, koniec. Jeżeli, do, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Natomiast kolejny demon. Um, I to tak może wyglądać, że wy wiecie, że ja to wczytuję. Ja wiem, ja jestem tego świadom, ale możecie to uznać po prostu za to, że e, ja robię po prostu save'a jakby. Znaczy ten, ja robię po prostu, usuwam wam oglądanie fałszy- błędnych tych prób. Jak mam teraz podskoczyć? Pod wpływem wiatru, ale cisnąć w prawo? O, w sumie tak będzie dobrze. Jeżeli tutaj stanę. W sumie jak teraz podskoczę... Okej. Tak będę przynajmniej bezpieczniejszy. Tak będę po prostu bezpieczniejszy. Tam nie mam puchu. Tam w końcu nie mam... To jest pierwsze miejsce bez puchu, więc tu mogę się chociaż ruszać. Okej. Teraz zgaduję, że podskoczyć do góry. Okej, przynajmniej tyle. W sumie, jeżeli dobrze widzę. Dokładnie, mogłem tutaj po prostu skoczyć z tego miejsca. Set łatwiej. Pyk. Ho, Okej. Okej, okej, okej.
Tak. Okej, czyli nie tak, czyli tam muszę czekać, aż będzie jednak wiatr w lewo, tylko po prostu skoczyć niżej. Okej, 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 okej. Wow. Wow! Nie, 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 nie! Nie próbuję tego ptaka robić. A teraz się wracać do Bargain po to, żeby buty zgarnąć? Nigdy w życiu. Dawaj, dawaj, dawaj. W drugą stronę. O, idealnie w sumie mi wyskoczyło, bo wtedy mogę skoczyć tutaj. Teraz tak. Serio, nie doskoczyłeś mi tam? Czyli nie mogę sterować po części w tym miejscu. Aż teraz muszę nawet. Ho! Okej. Ten tutaj skok jest straszny, jeżeli jak, jak wieje wiatr. A może poczekać na normalny wiatr i wtedy skoczyć. Okej, mamy puch. Teraz tu był skok w prawo, prawda? Heh. A, ale nie mogę doskoczyć z, tej, z tego piętra. No tak. No tak. O tym mi się w sumie zapomniało. Tutaj nie mogę teraz skoczyć, muszę czekać, żeby był wiatr. Dobrze, teraz muszę znowu czekać, żeby był wiatr. Okej. <laughs> Okay. Wyszło w sumie idealnie. To było wytajmowane co do perfekcji. Skocz. Okej. Okej. To jak tutaj mam skoczyć? Okej, wyszło. Wyszło, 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 wyszło. Tylko teraz skoczę tak trzech na górę. Okej. Wait, what? Teraz na ten mały koniuszek muszę skoczyć. Okej, może być tu. Chociaż nie, nie może być tu. Ja muszę skoczyć teraz na ten mały. Cholera. Ja muszę skoczyć tam na ten... Wow, to se wymyśli... Jeszcze to schrzeniłem teraz. I teraz znowu schrzeniłem. I to tak poważnie.
Okej. Teraz jak tam skoczyć? Czy mi się uda? Okej. Teraz tutaj czekać. He! Hej! O, nie skoczyłem. He! To jest Storm Pass. Ten etap mi się w sumie podoba, szczerze mówiąc. Bo czuję się na nim bezpieczny. Chcąc, nie chcąc, czuję się na nim bezpieczny. Okej. W sumie mogę znowu skoczyć. Teraz mogę zrobić... O, teraz tak jednak nie mogłem zrobić. Czuję się na nim bezpie... Wait, what? Do tej pory skakałem stamtąd na pełnej... Na pełnej mocy i nic się nie działo, a teraz... Co, nagle przeskoczyłem? No właśnie. Dawaj. Dawaj, wind sweep. Okej. Okay. Ja! Tu. To jest denerwujące, że tutaj trzeba tylko czekać po prostu. Cik! Aż mogę tutaj próbować skoczyć, czemu ja czekam. Czekam i przez to bym tutaj musiał znowu czekać. Uff. Nie teraz. To jest jeden z gorszych skoków teraz dla mnie. Okej, w sumie wystarczy tutaj po lekko podskoczyć i macie to zrobione, więc troszeczkę wyolbrzymiłem chyba mój problem w takim razie. Okej. Okej! Okej, jeszcze bardziej se utrudni to cwaniak. Hm. Holy Jesus. Hm. Okej. Że można to skoczyć tak po prostu. O, teraz, pyk. Chociaż stąd może, bo to jest troszeczkę wyżej jestem. Więc może. Może, może, może. Tylko do góry skaczę. Da się, da się, da się, da się. Tylko wydaje mi się, że za, za szybko skoczyłem. Że jak ten wiatr dopiero się rozkręcał, dlatego mnie tak bardzo nie przepchnęło. Patrz, to jest ten skok. Heh. Teraz na full gazie musi być w prawo. Nie wierzę, że inaczej jest.
Hej, wiecie co? Jest inaczej. Nie było na full gazie. Jakbyście pytali, to, to nie było na full gazie. Czyli może w tym wypadku musi być ten skok taki właśnie łamany, że może kiedy się przerywa. O, świetnie wyszło. Nie skacz teraz! Przynajmniej ptaka złapałem. A ptak się zapisuje w innym save'ie. Okej. Jesteśmy w tym miejscu, nawet myślałem, że się troszkę wyżej zapisałem, szczerze mówiąc. Ale mi to nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to. Nie, nie, nie. Nie ma rodzaju. Widzicie, że ptaka nie ma. To jest teraz kolejny dowód na to, że zmieniłem tylko save'a. Tam, gdzie spadłem. I mamy zrobionego ptaka. Ej no. No ej! Tu! Okej, da się przynajmniej w tą stronę skoczyć. You were at the club, buttoned up when I first met you. You did get enough. To my bedroom. To the pum pum pum. Param, pum. Przepraszam, e, troszeczkę już jest, powiedzmy, stary mem, bo może już ma dwa trzy miesiące, ale ten typ właśnie tej piosenki zrobił do tego w końcu teledysk i no wziął mnie na to, żeby znowu se pośpiewać i się trochę ponabijać, bo to był śmieszny, bardzo, bardzo śmieszny memik. Znaczy mem, w sumie nie wiem do tej pory, czemu to powstało jako mem, no ale był mem. Teraz tak. Teraz do góry. Teraz do góry znowu. Teraz tutaj trzeba zaczekać, żeby był wiatr w drugą stronę. Ha. Tutaj trzeba przejść, żeby teraz przestało wiać. Teraz znowu czekamy, żeby przestało wiać. Ha. Nie! No, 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 no. Jak wskoczę na tamtą górę, to już będę zadowolony. Moi drodzy, na tym zakończymy ten odcinek, ponieważ nie chcę już bardziej ryzykować. Eee, potem mówię, muszę go pociąć, a nie chcę, żeby robić było odcinek z całą gierkę przy na tych save'ach. Wydaje mi się, że jesteśmy już blisko końca, że to jest właśnie takie specjalnie zrobione, że mieliśmy taką piękną krainę wiosenną i w ogóle. Po czym wchodzimy wyżej, było coraz paskudniej. I paskudniej, teraz jesteśmy na ziemi, a ma być niby Smoking Hot Babe. Też jesteśmy w jakichś górach już, więc zgaduję, że jesteśmy blisko szczytu. Eee, a też zgaduję, że nie przejdę go w pięć minut do, te, do samego końca, więc to ma na razie na tyle. Jeżeli okaże się, że na przykład ostatni, następny odcinek e, będzie, nie wiem, właśnie pięciominutowy, to połączę go z tym i wtedy będziecie nie będziecie mieć tego pożegnania. Jeszcze raz przepraszam każdego, kto się zdenerwował, że używam save'ów i wytłumaczam to jeszcze raz. Save'y po prostu zaoszczędzają czas, który mógłbym wyciąć materiałów, że muszę odrobić dany level, że i dopiero wtedy się z wami widzę. Rozumiecie, o co chodzi? To nie jest żadne wykorzystywanie jakiejś władzy, bo wciąż staram się jak najlepiej skakać.
To ma tyle, ja się z wami żegnam. A, no i najważniejszy powód. To jest jedyny powód, dla którego nie porzuci-, nie porzuciłem tej serii. To ma tyle. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. A, i cóż, siemanko, peace.
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.